Zadanie 16 z matury próbnej 2015. Dane jest równanie następujące, z którym z poniższych równań tworzy ono układ sprzeczny. Cofnijmy się odrobinę w edukacji i przypomnijmy podstawowe informacje dotyczące układu oznaczonego, nieoznaczonego i sprzecznego. Układ oznaczony ma jedno rozwiązanie, jest to para liczb. I tutaj nie ma szczególnej zależności między współczynnikami przy x-ach i przy y-ach. W układzie nieoznaczonym mamy nieskończenie wiele rozwiązań. Rozwiązując, wychodzi nam zwykle taki zapis 0 równa się 0, czyli tożsamość. A układ równań można tak doprowadzić do takiej postaci, że będzie składał się on z dwóch identycznych równań, czyli współczynniki przy x-ach i przy y-ach oraz wyrazy wolne będą identyczne. Podobna sytuacja jest, ale odrobinę inna w układzie sprzecznym i to dotyczy naszego zadania, więc się skup. W układzie sprzecznym nie mamy rozwiązań, więc podczas rozwiązania wychodzi nam taka oto sprzeczność lub jakaś inna, na przykład 0 równa się 6, co jest oczywiście sprzecznością, ale zwróć uwagę na równania. Oba równania do takiej postaci, że współczynniki przy x i współczynniki przy y będą równe, a równania różnią się tylko wyrazami wolnymi. Teraz przejdźmy do naszego zadania. Więc szukamy takiego równania, które współczynniki przy x i przy y będą miały takie same, a wyraz wolny będzie się różnił. Zauważ, pierwsze równanie, jak podzielę sobie przez 2, to otrzymam równanie następujące. Jest ono identyczne z równaniem danym, więc to równanie z równaniem danym utworzyłoby układ tożsamościowy, czyli nieoznaczony. W punkcie B mamy różne współczynniki przy x i różne współczynniki przy y, więc tego równania nawet nie opłaca się rozpatrywać. Zerknijmy na punkt C. Podzielmy nasze równanie przez 3. Zauważ, tutaj dziewiątka się dzieli na 3 i dwunastka również się dzieli na 3. Tylko wyraz wolny wyjdzie nam minus 10 trzecich. I teraz porównajmy dane równanie z otrzymanym z punktu C. Współczynniki przy x-ach są identyczne, przy y-ach również. Nasze równania różnią się tylko i wyłącznie wyrazami wolnymi. No i właśnie, tak jak rozpatrywaliśmy to przed momentem z powtórki z gimnazjum, te dwa równania różniące się wyrazami wolnymi tworzą układ sprzeczny. Więc punkt C jest rozwiązaniem.